Witam wszystkich serdecznie. To właśnie dziś chciałbym przedstawić naszą długo wyczekiwaną nowość w ofercie BHP Stalco, a mianowicie fenomenalną, bo śmiało możemy tak określić, odzież roboczą Stretch Line Professional. Jak widzicie, odzież Stretch Line Professional dostępna jest w dwóch kolorach. Kolor zielony oraz kolor czarny. Dostępna jest bluza robocza oraz spodnie do pasa. Przejdźmy zatem do omówienia tych elementów. Zdradzę kilka szczegółów, dlaczego jest wyjątkowa, nowatorska, bardzo designerska i wyprzedzająca przyszłość w BHP o, myślę, kilka najbliższych lat. Zacznijmy od spodni do pasa. Na początku materiał. Gramatura 250 gram na metr kwadratowy. I bardzo ciekawy skład, bo 92% to nylon i 8% to spandex. Zauważcie, dzięki temu dodatkowi spodnie, materiał jest bardzo elastyczny, nie krępuje ruchów, idealnie dopasowuje się do ciała, do ruchów podczas pracy i przede wszystkim, co też warto wspomnieć, nie gniecie się oraz po wypraniu bardzo szybko schnie. Tu taka malutka uwaga ode mnie. Po wypraniu odzieży roboczej Stretch Line Professional nie suszymy w suszarkach bębnowych. Skład materiału, o którym wspominałem wcześniej, to duży dodatek spandexu. Zauważamy, że trendy, innowacyjność w dzisiejszym BHP na świecie to właśnie ten kierunek. Zacznijmy od góry. Szeroka szlufka, która idealnie trzyma nam pasek. Dodatkowo wewnątrz szeroka lamówka oraz guma, która świetnie trzyma spodnie na swoim miejscu. Ciekawy patent, bardzo ciekawe rozwiązanie to aktywny pas, który idealnie sprawdza się na przykład przy częstym pochylaniu, podnoszeniu paczek, kartonów, wiader, skrzynek czy kist budowlanych. Można powiedzieć, idealne rozwiązanie na przykład dla codziennej pracy naszych kurierów. Najwyższej jakości zamek japoński YKK. Wiemy, że są to najlepsze zamki na świecie i śmiało mogę tak stwierdzić. Nitowany guzik. Duże i bardzo pojemne kieszenie oraz specjalna kieszeń dodatkowa zapinany na zamek, oczywiście japoński, o bardzo dużej pojemności. Dodatkowe kieszenie specjalistyczne, karta ID.
Kieszeń specjalistyczna na na przykład miarę, nożyk czy ołówek kreślarski. Wszędzie, zarówno od strony wewnętrznej, jak i zewnętrznej, potrójny szew, bardzo wytrzymałe. Eliminujemy tym uszkodzenie na przykład w kroczu. Na kolanach specjalny materiał Cordura. Zawsze o nim wspominam. Jest to materiał wysoce wytrzymały i odporny na uszkodzenia mechaniczne, przetarcia bądź rozdarcia. Materiał, który nie wchłania wody. Podwójny materiał na wysokości kolana. Jak widzicie, mocne rzepy przeszywane po obwodzie i po przekątnej. Specjalna kieszeń na wkładkę piankową. Dodatkowe boczne rygle świetnie trzymają ją na swoim miejscu. Na końcu nogawki również zastosowaliśmy materiał Cordura po to, żeby ta nogawka się nam nie uszkodziła mechanicznie, na przykład nie przetarła podczas codziennego użytkowania. I tradycyjnie opcja przedłużenia nogawki o około 4 cm. Tu jako ciekawostkę powiem, wszystkie osoby, które mają wzrost powyżej 1,88 m, 1,90 m, śmiało po przedłużeniu nogawki będą idealnie dopasowane miały długość tych oto spodni. Ciepłe dni, Stalco rozwiązuje problem. Wewnętrzne zamki i wywietrzniki z wbudowaną siatką, która świetnie przepuszcza świeże powietrze. Liczne odblaski i o nich musimy pamiętać. Oczywiście odblaski to bezpieczeństwo, najwyższa jakość, bo odblaski marki 3M. Kolejne duże, pojemne kieszenie, kieszenie miechowe, czyli te o zwiększonej pojemności. Kieszeń na zamek, również japoński, oraz kieszeń na patkę. Przejdźmy zatem do bluzy. Wszystkie kieszenie zapinane na zamek. Tradycyjnie bardzo pojemne. Ciepłe dni, czyli wentylacja pod pachami. Patka, wbudowany zamek, wewnętrznie siateczka. Przedłużona delikatnie ku tyłowi. Kolejny ciekawy dodatek to przedłużony mankiet w rękawie bluzy, który ochroni nas przed wiatrem. Zauważmy na nowoczesny i designerski wygląd tego produktu. Kolor czarny. O czym warto wspomnieć? Zamek zabudowany patką, zabezpieczony mocnym rzepem. Zawsze będę podkreślał, przeszyte po obwodzie i po przekątnych.
Mankiet regulowany za pomocą nap. Bluza w pasie również posiada regulację. I spodnie do pasa czarne. Oczywiście, czy bluza, czy spodnie, każdy produkt posiada liczne metki mówiące o bardzo ciekawych zastosowaniach oraz komponentach wykorzystanych w tych oto modelach odzieży roboczej. Dodatkowo zestaw naprawczy. Moi drodzy, to naprawdę nowoczesna i świetnie wyglądająca odzież robocza. Testowałem, użytkowałem i powiem Wam, że jestem oczarowany. Odzież nie krępuje ruchów, jest wygodna, lekka, co ważne, o czym wspominałem, po praniu również odzież bardzo szybko schnie. Powtórzę, nie używamy do suszenia suszarek bębnowych. Komu dedykować tą odzież? Tak na dobrą sprawę wszystkim. Będą zadowoleni z niej instalatorzy, serwisanci, elektrycy, z pewnością kurierzy, przez to, że ten materiał posiada aż 8% spandeksu, czyli idealnie dopasujący się i tak jak pokazywałem na początku tego filmiku technicznego, zauważcie, jak ten materiał pracuje. Kolejna ważna rzecz to odzież po praniu. Nie kurczy się, nie traci koloru, nie machaci. Długo czekaliśmy na tą nowość, długo i wyczekaliście. Dziś już jest. Profesjonalna odzież robocza BHP Stalco Stretch Line. Gorąco zapraszam i zachęcam do zakupu. Z pewnością będziecie bardzo zadowoleni. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.